Witam was, z tej strony Survi, a my kontynuujemy nasze przygody w Kangurku Kao, więc wchodzimy do groty, do nory Terrora. Leć. Mhm.
Co to było?
Szukałeś? Znalazłeś.
Dobra, do dzieła. Hej! Ty! Nie chowaj się w ciemności! Wyłaź i zmierz się ze mną! Jestem Kao, syn Kobiego. Przyszedłem tutaj skopać ci tyłek i żuć gumę. I skończyła mi się guma.
O, czy to nie małpa?
Hmm, szczerze mówiąc, myślałem, że będziesz bardziej imponujący. No chodź! Zakończmy to. I to tu i teraz.
A może terror skopie tyłek tobie?
Okej. Czyli co, po prostu... Oj! O, ciekawe moco. Aha, tędy mogę. Mhm. E, taki słaby ten bossik. Tylko muszę uważać na tę jego linię. Widzę. A, czyli taka walka. O, wow, wow, mocno bije. Jedno serduszko mi zostało. Dobra, powinny się walić. Raz, dwa. Daję w długą. W sumie mógłbym jeszcze raz walnąć. O. No ja, szybki boss. Jak taki ma być walka? Okej. Czy coś do rzucania by mi się przydało? Ała, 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 ała. I życie poszło się chrzanić. O, i od nowa. Dobra. Chociaż teraz wiem, jaka jest jego strategia. Czy trzy razy... O, cztery? Cztery. Raz, dwa, trzy, trzy. Dobra. I w długą. Raz, dwa, cztery. Się zahaczyło. Raz, dwa, trzy. Długą. Dobra. Raz, dwa, trzy. I czwarty cios i leży. Raz, dwa, trzy.
Hmm, schematycznie. Mocno. Teraz pytanie tutaj. O co chodzi? Ja coś czuję, że albo mam mu to rzucić na łeb, ale nie doskoczę. Oj, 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 oj. O kur... Bo raczej go nie walę. No nie. Coś muszę... Kamień już chyba widzę. Mm. On nie trudny, co upierdliwy. Można powiedzieć. Raz, dwa, trzy. Coś muszę... Raz, dwa, trzy. Długą. A tu mam gdzieś kamienie? Bo raczej coś chodzi o to, żeby rzucać tam. Drugi cios? Czwarty. Dobra. E, raz, dwa, trzy. Dobra, pominę to. Tak. Ja muszę tam coś rzucić. Ale nie mam bladego pojęcia, co i gdzie znaleźć. Tu nigdzie kamieni nie ma, żeby rzucić, a raczej o to chodzi. Albo... A, widzę. Trzeba przetrwać i ciepnąć. Mhm. Dobra, to już chociaż wiem, jak tu walczyć. Po dwóch próbach. I biegać po takich, można powiedzieć, obrębach, a nie koło niego. Ojej, ojej, Jezu. Dobra, kamyk. Podnieś. Ciepaj. Jeszcze jeden. I mamy go. W sumie jakbym stanął tutaj. Ta, w sumie, ale mi się nie chce. Pobiegam sobie. Gdzie ten tutaj ostatni? Tam gdzieś. Dobra. Podnoś. I rzucaj. No? Eee. Dobra, teraz to moje pytanie brzmi. Aha, dobra. Pierwszy świat. I rozwalanie jego kamyczków. Dobra. Tam. Czyli... Ała! Element parkurowy, mocno. Dobra, druga leży. Gdzie trzeci masz? Tam. Eee, ciach. Ciach. Trzy. Leży. I w klatce. <laughs>
Hej, co się stało z tym kryształem?
What the...
Zniszczyłeś go! Stracił moc!
Rękawice to zrobiły? Nieźle, ale co to było? Gdzie go znalazłeś?
Terror znalazł go daleko w dżungli!
Moment, może przygłośnię trochę ten yy, yy, dubbing. Mam dziwne wrażenie, że jest trochę za cicho.
Zobaczył lśniący kryształ! Był ogromny! Terror wziął sobie kawałek! Małp nie obchodziło! Małpy szalone!
Dzięki, to mi wystarczy. A jeśli chodzi o ciebie, trzymaj się z dala od kangurzej wioski. Następnym razem nie będę taki miły. Trzask, prask, kumasz?
Aha. Czyli taki szybki odcinek. No to więc zobaczymy, czy coś. Tutaj sobie zakończymy, więc cześć, czołem, nara i hej!